Także cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Fazi i dziś zapraszam was do trzeciego, nie, przepraszam, drugiego odcinka z serwera prywatnego gondor M T dwa kropka p l. Słuchajcie, na samym wstępie tutaj widzicie wy, tutaj wyłonienie trzech zwycięzców z konkursu poprzedniego na smocze monety, także zgłoście się, słuchajcie, do mnie w tych komentarzach, jeżeli widzicie ten filmik, napiszcie komentarz, że chcecie smocze monety odebrać, a ja wtedy się z wami już dogadam na P W, co, jak, gdzie i kiedy. Tutaj na wstępie widzicie zbijanie sobie wróżek. Generalnie będzie w tym odcinku dużo ulepszania, dużo, y, robienia misji, bo tak naprawdę już polecieliśmy sobie do dwieście dwudziestego poziomu. Z ekwipunkiem też sporo nadrobiłem. Y, takie kwestie organizacyjne to słuchajcie, opuściłem już Gildię Reborn, w Gildii Reborn nie gram i nie będę grał, ponieważ doszło tam do nieprzyjemnej sytuacji. No ale to kto ma wiedzieć, ten wie, może nie będę tutaj tego już wychodził naprzód, co się stało i tak dalej do wszystkich. Nie każdego to powinno interesować aż tak. Także kto wie, ten wie. Dodatkowo na serwerze, słuchajcie, szykuje się turniej P V P powoli. Możecie się już wbić, jeżeli ktoś jeszcze nie zaczął rozgrywki, to zachęcam oczywiście do rejestracji z reflinka, aby szybko wymaksować konto i szykować się pod turniej P V P, bo będą do wygrania nawet pieniążki, także jeżeli ktoś ma ambicje na topeczkę, to zapraszam na serwer. Warto grać, ludzi jest, jest jak widzicie z kim się pobić nawet na wróżce takiej, na respach, bossów na mapach, także jest naprawdę ciekawie. Em, co tu jeszcze wam mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi o aktualizację, która się również zbliża dużymi krokami, bo to jakiś, myślę, że z miesiąc do aktualizacji pozostał, również będzie ona wprowadzana na serwer, także zapraszam graczy, którzy już może serwer opuścili, bo im się nudziło, to zapraszam, słuchajcie, kumulujcie ulepszacze, zbierajcie to wszystko, bo aktualizacja również nadchodzi wielkimi krokami. Tutaj jak widzicie przerabiałem sobie ekwipunek do expa, naszyjnik i oraz bransoletę mrozu, dodatkowo dzwonek mi tutaj spaliło. Trzeba na niego Księgę Azraela. Księgi Azraela, właśnie tak chciałem ten, ten temat poruszyć. Spadły z ceny, jak wiecie, kto gra, ten wie, bardzo, bardzo, ale to bardzo były bezcennymi ulepszaczami już. Natomiast administracja wyszła z krokiem takim, że z U, jak to powiedzieć, zwiększyła damage Metinom i Azraelowi na dungeonie, dzięki czemu dungeon wykonuje się dłużej oraz ciężej i teraz te ceny ulepszaczy typu Księgi Azraela poszły naprawdę do góry. Dodatkowo zmienili drop, y, z trzech sztuk z Azraela na jedną i jest na to siedemdziesiąt procent, także naprawdę Księgi Azraela z dnia na dzień powiększają swoją wartość rynkową. Tutaj kolejne zbijanie wróżek, jak widzicie. No, musiałem to robić, żeby wydropić sobie schematy biżuterii chociażby, jak i inne ulepy, bo na to jest naprawdę duże zapotrzebowanie.
Tutaj jak widzicie kolejne oddawanie bosologii, przerabianie ekwipunku, akurat tutaj trafiliśmy na rubinową szatę oraz dzwonek. Generalnie jeżeli mogę się wypowiedzieć na temat klasy szaman na etapie, na jakim jestem, jest on naprawdę fajny. Dzięki temu, że sobie już ulepszam ten ekwipunek P V P, a nie każdy tak robi, większość aktualnie widzę nowych graczy leci tylko z expem. Dzięki temu też na przykład na takim gargulcu na mapie dwieście dwadzieścia mogę bardzo ładnie sobie kogoś wybić i respa zostawić dla siebie, co zresztą zobaczycie w pewnej części materiału, że też tak się zadziało. E, możecie zwrócić uwagę, że naprawdę no ładnie ten szaman bije. Tutaj koło losu załadowałem sobie sto S M-ów z własnej kieszeni oczywiście i poleciałem, bo zostały dodane do koła losu świecenia na broń oraz zbroję. No i jak widzicie, ze stu S M poleciało mi jedno świecenie na broń, aura broni zielona taka, także spoko. Tutaj wytwarzanie złotej perły, aby ulepszać sobie dzwonek do expa.
Euro w hotelu Carlton Ritz. Mój Benz tyle pali. Ile płacisz za kwadrat? Nie chcę szczerze się chwalić, ale hajsik mordo się zgadza. Jak stać cię, to nie pytasz o cenę. Ten chłopak z
No tutaj na mapie sto osiemdziesiąt zbiłem strasznie dużo szatanów. E, tutaj jakieś polowanie wykonałem, tu kolejne przerabianie ekwipunku na bieli. Jest to ekwipunek P V P. Przeskok chyba jest dość spory, zadowalający, bo tam jeden procent na razie, no ale wiadomo, wraz z ulepszaniem to się zwiększa. Ekwipunek exp warto przerabiać, bo daje on dość spory odpał. Na maksymalnym poziomie macie już piętnaście procent na potwory. Tam naprawdę wchodzi duża przebitka między sto osiemdziesiątką a dwieście dwudziestką. Także fajnie.
Weź zobacz, co to jest upór, świeży powiew w krainie trupów.
Na sto osiemdziesiątce mieliście dziewięć procent na potwory, tu już macie piętnaście procent, także spora przebitka, warto to robić, naprawdę warto. Dodatkowo warto, y, działać z rangą, ponieważ ranga daje wam również super bonusy, jak wartość ataku, silny przeciwko ludziom, jak i potworom chyba.
Pieniądze psują charakter walki, jakiej walki? Chyba o lajki, palę te jointy i karmię lalki. Uroda mija, robię z nich Barbie. W kółko o koksie, pogadajmy o boksie. Sportowy styl, zawsze na propsie. Przybywa sił, uderzam mocniej. Jak tańczę bugi, to zdzieram łokcie. Afryka Bambaataa, gra na boomboxie. Znam prawie wszystkie klacze na roksie. trzydzieści dziewięć świeczek na torcie.
Słuchajcie, tak jak widzicie teraz na ekranie, założyłem swoją gildię LodyEkipy. Jest na ten moment gildia bardziej taka pod to, żeby mieć coś nad głową, ale jeżeli ktoś jest chętny do dołączenia do lodów ekipy, zapraszam na P W w grze Fazi Kozak, na pewno was, słuchajcie, dodam, ponieważ w przyszłości po aktualizacji szykuje się schemat gildii, czyli będzie naprawdę co robić, będzie gildia dawała fajne bonusy, taki szybki przeciek dla was, będziemy mogli tam uzyskać naprawdę fajne i ciekawe bonusy. Dodatkowo administracja wprowadziła na serwer, jak teraz sami widzicie, wymianę schematów zbroi. Tak, schematów zbroi. dziesięć schematów zbroi to jest jeden schemat biżuterii, także naprawdę fajnie. I bo te schematy zbroi, jak sami wiecie, zalegały w ekwipunku, a dzięki temu, że taka wymiana została wprowadzona, możecie sobie elegancko je po prostu wymienić na schematy biżuterii, dzięki czemu polecicie sobie wyżej z całym ekwipunkiem, a nie tylko ze zbroją.
Bo nie jestem stąd, weź keratyną, ogarnij tą szotę na głowie. Znowu się spruł burek, jeden w chuj kółek. Czego bym ci nie nawinął, to zatańczysz dla mnie jak Magda Ogórek. Specjalnie dla mnie otworzą ten lokal, jebać zakazy, ja ciągle na stokach. Poliesterowa katana na sobie, weź mordą i zrobisz w niej zdjęcie na schodach.
Czekam na klienta i się bawię finką. W powietrzu czuję plastik, jakby się palił ping-pong. dwanaście po trzynastej ciśniemy przez lipo. Czuję się jak napastnik, biegnę po mieście z piłką. Czekam na klienta i się bawię finką. W powietrzu czuję plastik, jakby się palił ping-pong. dwanaście po trzynastej ciśniemy przez lipo. Czuję się jak napastnik, biegnę po mieście z piłką.
Jeżeli chodzi o schematy ulepszaczy, także jak widzicie, aktualnie wytwarzałem sobie złote perły do ulepszenia dzwonu. Ulepszacie je, wytwarzacie sobie inaczej z każdej sztuki, jedna sztuka niebieskiej, białej, czerwonej perły, wytwarzacie dzięki temu sobie jedną złotą perłę. Dodatkowo trzeba na to dwadzieścia pięć K K i robicie to tak samo jak kadeki ulepszacie, tak samo też wytwarzacie te przedmioty u Sury w M jeden, tam na miejscu Kowala, gdzie kiedyś stał Kowal, tam teraz stoi Sura i tam właśnie wytwarzacie sobie złote perły.
Zerwałem go z krzaka jak bez. Robi zdjęcie lustrzanka. Mówisz mi o maczanie. Są napisy na klatkach i niech tak już zostanie. dziewięć sześć moja marka. Młody biznes mam w planie. czterdzieści baniek to jadka. Dla wrogów na zawsze amen. Kurwy jebać, policji nigdy nie macie. U nas tu nie ma przebaczy. Każdy se
Teraz jak widzicie wybijanie bossów na mapie dwieście dwadzieścia, są dwa respy, dodatkowo chyba musicie tych czterdzieści bossów samych zbić na y, bossologię, także naprawdę fajnie. Dość mocne bossy, trochę trzeba się pomęczyć, żeby go zbić. No i macie łącznie osiem respów co te sześć minut, także no da się zrobić tą bossologię bez problemu, no ale tam też są ludzie, ponieważ dropią tam fajnie ulepszacze. Dodatkowo z metinów bardzo fajnie da się nadrobić kasy, jak i ulepów potrzeb-, potrzebnych właśnie do ulepszenia ekwipunku. Sam boss nazywa się Gargulec. Jeżeli chodzi o zadawany damage, to jest chyba pierwszy boss, który potrafił mnie wywrócić na ziemię, także śmiesznie jak mi bufy padły i nie za bardzo się skupiłem na grze, także potrafił mnie właśnie wywrócić. E, Dodatkowo ma sporo H P, także zbicie go też zajmuje trochę czasu, tak jak już wcześniej wspomniałem.
I tutaj, tak jak mówiłem, pod wybijanie szaman jest naprawdę świetny. Jak widzicie, gościu zleciał sobie tutaj ładnie na talizman, także było to już dla mnie satysfakcjonujące zdarzenie, że w końcu to ulepszanie ekwipunku P V P na coś się przydało. Tak, wiem, że jest dużo maksów jeszcze przede mną i muszę ich nadgonić powoli, no ale też nie, nie wszedłem na serwer z nastawieniem tryhardu, tylko właśnie bardziej, żeby się tutaj fajnie i świetnie pobawić. Także co, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za obejrzenie. Trzymajcie się, no i cześć.